Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z filmem na temat mojej zmiany zegarka z Garmina Fenix sześć X Sapphire na Apple Watcha Ultra drugiej generacji. Zostałem poproszony w komentarzu pod jednym z ostatnich filmów, żeby opowiedzieć, co mnie skłoniło do zmiany, oprócz awarii oczywiście poprzedniego zegarka, co już wiecie z poprzednich naszych filmów, co mnie skłoniło do wymiany zegarka właśnie na Ultra dwa i jakie mam odczucia względem wieloletniego używania Fenixa sześć X i tego już kilkumiesięcznego używania Apple Watcha Ultra drugiej serii. Mam na telefonie przygotowaną taką listę rzeczy, o których chciałbym powiedzieć. Są to takie, myślę, istotne rzeczy. Musiałem je wypisać sobie wcześniej, bo ciężko byłoby z głowy po kolei wszystkimi punktami iść. I tak, pierwsza rzecz, o, o jakiej chciałbym zacząć, jest to materiał bezela, materiał koperty. No Garmin, ten, który ja miałem, był wykonany ze stali nierdzewnej trzysta szesnaście L. I Garmin praktycznie po czterech latach nie miał tam żadnych rys, ta powłoka D L C węglowa, czy jak ona tam się dokładnie nazywa, nie, nie wykazywała żadnych rys, żadnych problemów. Apple Watch, ten, którego teraz właśnie mam, jest wykonany z tytanu. Obydwa te zegarki miały szafirowe szkło. Co mogę powiedzieć na temat szafir-, szafirowego szkła? Wiele osób mówi, że nie ma to sensu, lepiej kupić zegarek bez szafirowego szkła w wersji ze szkłem jakimś tam Gorilla Glass i tak dalej. Będzie on oczywiście tańszy. I te osoby naklejają szkło ochronne właśnie na wyświetlacz. Ja postanowiłem od razu pójść grubo, kupić zegarek z, ze szkłem szafirowym. Nie miałem przez tyle lat żadnych problemów z Garminem w tej kwestii, a w Apple Watchu nie miałem wyboru, bo szkło szafirowe było tak jakby w standardzie, jest w standardzie, nie mamy wielu opcji, tak jak jest to w Garminie. Rozmiar i waga. Oczywiście Garmin był większy, Garmin jest zegarkiem okrągłym. Garmin, no z racji, że też był wykonany ze stali nierdzewnej, stal nierdzewna domyślnie już jest cięższa od tytanu, więc ważył więcej, ale tak się wydaje, że on powinien ważyć więcej, ale ja mam tutaj zapisane, że on był teoretycznie lżejszy od Apple Watcha. Apple Watch jest zegarkiem kwadratowym i sprawdziłem, to jest różnica kilku gram, więc Apple Watch, mimo że jest z tytanu, jest cięższy, pewnie ma więcej tam napchane elektroniki, ewentualnie podejrzewam, że wyświetlacz ten Retina, który jest właśnie w Apple Watchu, a do czego przejdę później, jest elementem cięższym, po prostu produkcyjnie, technologia i tak dalej, sam wyświetlacz musi ważyć więcej. Przyciski versus dotykowy wyświetlacz. Tak, w Garminie miałem wyświetlacz niedotykowy, czyli używałem tylko tych pięciu przycisków, trzech z lewej strony, dwóch z prawej.
Było to fajne, nie, nie brakowało mi wyświetlacza dotykowego, znaczy nie brakowało, nie miałem wcześniej, więc nie wiedziałem, czego mi brakuje, ale znam osoby, które miały właśnie siódemkę X czy jakieś tam Epixy i one też po przesiadce z jakichś tam piątek czy szóstek wyłączały po prostu funkcję wyświetlacza dotykowego, bo w wielu przypadkach akurat te osoby są zaawansowanymi biegaczami, tam triatlonistami, maratończykami i tak dalej, więc rozumiem, że deszcz, jakiś dotyk niepotrzebny mógł coś im tam włączyć, wyłączyć albo przesuwać jakieś tam statystyki. Jak ja zaopatruję się na wyświetlacz dotykowy w Apple Watchu, brakuje mi czasami tych przycisków. Jeszcze po tych kilku miesiącach ciężko mi się przyzwyczaić, że muszę wszystko zrobić na wyświetlaczu. Ale to jest, myślę, kwestia, kwestia przyzwyczajenia. No, jak lubicie sobie podotykać, to, <laughs> to Apple Watch jest lepszy do dotykania wyświetlacza. Może pod względem czyszczenia, no jak palcem dotykacie ten ekran cały czas, gdzieś tam jakieś smugi powstają, X-y, nie X-y, jakieś zygzaki, no tam w zależności co na wyświetlaczu robicie. W Garminie no było mi to totalnie bez różnicy, bo Garmin miał wyświetlacz M I P, czyli yy, był wyświetlaczem bardzo energooszczędnym, yy, czego nie można powiedzieć o wyświetlaczu w Apple Watchu, yy, bo Garmin miał wyświetlacz M I P, czyli był czytelny w słońcu, był bardzo energooszczędny. Przejdziemy za, za chwilę właśnie do czasów działania na baterii, bo to jest chyba największy minus właśnie Apple Watchy wszystkich. A w Apple Watchu jest O L E D Retina L T P O. I tu oczywiście jest bardzo wysoka jasność, o wiele lepsze ko- kolory. Yy, mamy H D R na wyświetlaczu, myślę, że to nie jest aż potrzebne w zegarku naprawdę. No i Always on Display. Ja bardzo często Always on Display nie używam, bo mam zegarek, tak jak nawet widzicie teraz, zakryty. Yy, bardzo często gdzieś to irytuje, czy zwraca uwagę, jak jest się w pracy, czy nawet jak montuję filmy, to rozprasza mnie to, bo jednak trzymając ręce gdzieś tutaj na klawiaturze, czy na jakimś padzie, yy, przyciąga to moją yy, uwagę. Zapatrzyłem się, bo ludzie na konikach sobie jeżdżą tutaj po lesie. Ale wracamy. Co jest lepsze w, w pełnym słońcu? W pełnym słońcu myślę, że oba te zegarki y, są świetne. Ja Garmina używałem przez wiele lat. Garmin, wiadomo, jak tam dobrze nadgarstek ustawiliśmy, to praktycznie po ciemku było to widać. Wystarczyła y, delikatna ilość światła jakie, jakiegokolwiek zastanego na tym zegarku było widać. No wiadomo, y, to jest latarka, nie wyświetlacz, y, ta retina w Apple Watchu, więc y, W pełnym słońcu nie ma z Apple Watchem żadnego problemu. Jeżeli chodzi o deszcz, tego nie miałem akurat okazji przetestowa-, przetestować jeszcze w deszczu, ale myślę, że tu nie będzie żadnych problemów. Jest to zegarek, z którym ludzie normalnie nurkują, więc podejrzewam, że yy, funkcja do nurkowania będzie potrzebna w deszczu, bo jednak ciepłe krople deszczu czy coś, myślę, że będą mogły wzbudzać ten wyświetlacz i może czasami raz na jakiś czas coś wam y, woda, deszcz czy jakaś ciepła kropla przesunie na tym wyświetlaczu, ale to można zablokować używając tej funkcji do nurkowania, bo oczywiście funkcja do nurkowania nie musi być użyta tylko jeżeli nurkujecie, możecie też wyświetlacz zablokować w ten sposób. Czas pracy na baterii to chyba największy problem właśnie wszystkich Apple Watchy, bo Garmin w takim normalnym trybie, w którym ja używałem, w trybie smartwatcha, on wytrzymywał mi dwadzieścia jeden dni na początku, potem przed wysłaniem go do serwisu wytrzymywał dziewiętnaście, po powrocie właśnie z serwisu, gdzie bateria została wymieniona właśnie na nową, wytrzymywał mi z powrotem dwadzieścia jeden dni, więc przyjmijmy, że to jest dwadzieścia jeden dni podstawowej funkcji działania tego zegarka, podstawowy czas działania tego zegarka. Ja y, zastosowałem swój profil oszczędzania energii, że tam w odpowiednich godzinach mi pulsoksymetr działał, w odpowiednich to nie działało, było oszczędzanie i tak dalej, więc potrafiłem wyciągnąć między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt dni, gdy miałem taką potrzebę, na przykład gdy pojechaliśmy do Polski na taki bardzo długi urlop, ja nie miałem ze sobą przewodu ładującego, przełączyłem zegarek w tryb oszczędzania, byliśmy w Polsce trzydzieści albo trzydzieści dwa dni i <laughs> jeszcze wróciłem z naładowaną do połowy baterią, więc yy, świetna sprawa, jeżeli gdzieś idziecie daleko, nie chcecie ze sobą ciągać ładowarek. No i Apple Watch. Apple Watch, y, producent y, standardowo zaleca, że jest to trzydzieści sześć godzin, w trybie oszczędnym siedemdziesiąt dwie godziny, czyli trzy doby. Y, ja wam powiem szczerze, że y, mam takie swoje tutaj zmiany wprowadzone, potrafię nawet cztery doby wyciągnąć, jeżeli od stu zjadę tam do dziesięciu procent. Y, przeważnie staram się ładować między dwadzieścia, między dwadzieścia a osiemdziesiąt procent, więc na dwa dni mi to starcza, bo w nocy wiadomo, tam pulsoksymetr działa, tak dalej, tam serduszko sprawdza. Kto używa, to wie, a kto jest zainteresowany kupnem jednego z tych dwóch zegarków, to świetnie zdaje sobie sprawę, jakie funkcje te zegarki już posiadają. Jeżeli chodzi o G P S, to G P S w obu tych zegarkach przetestowałem. Moim zdaniem troszkę lepiej działa Apple Watch, nawet w takiej wysokiej zabudowie w lesie czy w centrum miasta. Ciężko mi powiedzieć, jak to jest w dużych miastach w Polsce, bo Oslo nie jest miastem wysokim, nie ma bardzo dużo wysokich budynków. I też jest to kwestia na pewno zachmurzenia na niebie. Ja do swoich potrzeb nie zauważyłem, żeby mnie zegarek gdzieś gubił, no bo my też nie chodzimy nie wiadomo gdzie, na jakichś szlakach, w lasach prowadzi dobrze. Myślę, że te metry i dystanse też oddaje dobrze.
Apple Watch ma jeszcze czujnik temperatury, jest to dla mnie nowa rzecz, ale pomaga mi w pewnym stopniu określić, czy tak mi się wydaje, że to mi pomaga, czy będę przeziębiony na przykład. Ostatnio mi się sprawdziło, że przez tydzień ten, ta temperatura nadgarstka była troszkę podwyższona i faktycznie później miałem, tak jak czasami może słyszycie, ciągam nosem, swego rodzaju przeziębionko, tak. Natomiast funkcja, która w Garminie jest powiedzmy odpowiednikiem tego, nazywa się Body Battery, to też to działa świetnie. Mamy to domyślnie w aplikacji Connect i w zegarku Garmina, ale w Apple Watchu też to możemy mieć, stosując aplikację firmy trzeciej. Takie funkcje jak mierzenie snu, jakieś cykle miesiączkowe, to akurat dla kobiet, to i w jednym, i w drugim zegarku są dostępne, więc polecam, jeżeli potrzebujecie urządzenia, które będzie też takie rzeczy mierzyło. Jeżeli chodzi o mapy, to w Garminie możemy wgrać tak jakby mapy zewnętrzne, które będą działały offline. W Apple Watchu jest z tym problem, trzeba to ładować, ewentualnie mieć połączenie z telefonem, który tak jakby będzie nam tą mapę cały czas odświeżał. Nie zgłębiłem jeszcze dokładnie tego, więc jeżeli w tym, w tym akurat punkcie się mylę, to proszę o poprawienie mnie w komentarzu. Ja jeżeli coś potrzebuję, to sobie po prostu zrzucam i to mi w zegarku działa. Jeżeli chodzi o kompatybilność z różnymi systemami operacyjnymi, no to Apple Watch wiadomo będzie działał tylko z produktami z nadgryzionym jabłuszkiem. Nie działa to z Androidem, z Windowsem, więc tutaj można się wpakować, jeżeli ktoś o tym nie wie, może wybrać po prostu złe urządzenie. W moim przypadku, z racji, że już od kilku lat przesiedliśmy się z Sylwią na wszystko praktycznie od Apple'a, czy sterowanie mieszkaniem, jakieś listwy zasilające, HomePody, słuchawki, komputerów też i wszystkich stacji używamy właśnie z logo nadgryzionego jabłuszka. Było to naturalną wymianą, fajnie to działa ze wszystkimi urządzeniami. Na początku trochę było tych powiadomień dla mnie za dużo, ale wszystko to możemy skonfigurować w ustawieniach, w aplikacji czy w samym zegarku. Jeżeli chodzi o Garmina, Garmin miał tych powiadomień o wiele mniej, ale Garmin jest takim kotem naprawdę do sportu. Oczywiście też działa z systemem iOS i tak dalej, z, z, z macOS, z tym, z tym wszystkim od Apple'a. I wszystko zależy od tego, czy chcecie po prostu zegarek, który będzie miał wszystko, będzie smartwatchem, czy będzie takim outdoorowym, jednym wielkim pomiarowym urządzeniem, bo Garmin ma też rozbudowaną swoją sieć urządzeń, siatkę urządzeń, jakieś paski, nakładki na sznurówki do biegania i tak dalej, pedometry i tak dalej. Naprawdę, jeżeli ktoś się tym interesuje, to znajdzie bardzo dużo rozwiązań z jednej i z drugiej firmy. Albo urządzeń, które też możecie skonfigurować z Apple Watchem, tam przez Bluetootha czy różne inne systemy.
No i jeżeli chodzi o opłacalność, no to Garmin, Garmin będzie zegarkiem tańszym, bo jest tych urządzeń więcej na rynku, jest więcej urządzeń używanych. Naprawdę zegarek, który ja sprzedawałem po czterech latach, <laughs> był zegarkiem w idealnym stanie. Jeżeli trafiacie na takie oferty, to możecie kupić za połowę ceny świetne urządzenie, które przy dobrym poszanowaniu tego sprzętu, naprawdę jeszcze trzy cztery lata temu nowemu użytkownikowi mój zegarek posłuży, jestem tego pewien, bo nie miał tam nic oprócz szkła szafirowego z mojego starego zegarka. Wszystko było wymienione, nie wiem, pudełko miał stare i przewód od ładowania i papiery, no ale papierów wiadomo <laughs> gwarancji nie używacie na co dzień. Apple Watch jest też produktem nowszym, jest to y, druga dopiero generacja, więc nie jest y, jeszcze udoskonalona, pewnie trzecia, czwarta, piąta czy dziesiąta będzie o wiele lepsza. Tej wersji akurat Ultra. Y, sześć X, który tutaj porównuję, o którym tutaj opowiadam, no jest już tak z nazwy wynika szóstą generacją tego zegarka. Garmin tych aktualizacji też robił dużo, cały czas dopracowywują. W wersji ósmej pojawiły się jakieś problemy. Wersja ósma to jest na moment nagrywania tego filmu najnowsza wersja Garmina, więc yy, trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że jak wyjdzie dziewiąta, to już ósemka zostanie poprawiona, ale ilość aktualizacji, jaką dostajecie, świadczy o tym, że producent o was nie zapomina. Świadczy też o tym, że popełniają błędy, skoro coś tam się wysypuje, jakieś w butlupy zegarki wpadają i tak dalej, ale próbują to naprawić. Poza tym rzesza, że tak nazwę, użytkowników Garmina, ilość tych użytkowników na całym świecie i to, jak duża jest firma Garmin i nawet jak zobaczycie jakiekolwiek zawody, to w większości Garmin jest gdzieś sponsorem. Czy są to biegi, czy jest to jakieś pływanie. W nurkowaniu nie jestem pewien. Nie miałem styczności z osobami, które nurkują akurat z zegarkiem Garmina. Myślę, że do tego są zdecydowanie inne i bardziej profesjonalne urządzenia. Ale nawet jak są maratony tutaj w Oslo, to bardzo często są jakieś bramki Garmina, plakaty, banery, koszulki. Widać. Też dużo osób używa tych Garminów. Ja widzę, że biegają z Garminami. Ja sam biegałem z Garminem. W sklepie też widzę, jak osoby przybiegają. Widać, że są spocone, gdzieś tam wodę kupują, czy gdzieś idą do sklepu, jakiś żel sobie kupić, czy jakiegoś batona proteinowego, to yy, na rączce widać jakiegoś Garmina, czy dziewięć sześć pięć, czy, czy jakiegoś cięższego, tak jak w moim przypadku Fenixa, Epixa, czy coś tam innego, czy nawet Instynkty takie najprostsze z monochromatycznym wyświetlaczem. Apple Watch jest takim bardziej eleganckim zegarkiem. Jak sami widzicie, ja używam go w takim plastikowym case'ie. Kupiłem srebrny, ale chciałem mieć y, do prac takich jak na przykład gdzieś łazimy po lesie, czy gdzieś w pracy, żebym nie stuknął. Ja wiem, że to jest zegarek tytanowy, ale chciałem przetestować taką najprostszą opaskę z Z jakiegoś e, chińskiego portalu, nie wiem, jest to Temu czy AliExpress, nie pamiętam już dokładnie. Używam, sprawdza się dobrze, yy, nie ma żadnych problemów. Mam też oryginalne oczywiście paski od tego, ale wymieniam sobie w zależności jak mi tam pasuje do, nie wiem, do, do ciuchów, albo jak mam bardziej eleganckie, to zakładam sobie tytanową bransoletę, wtedy zegarek już mam cały tytanowy bez żadnego yy, case'a, czy etui, czy dekszla, czy jak tam po norwesku to nazwiemy. I mam zapisaną taką rzecz, żeby opowiedzieć o wartości stosunku oferowanych funkcji. Ech, co ja mogę powiedzieć? Dla mnie, jako dla użytkownika yy, nadgryzionego jabłuszka, yy, Garmin yy, też się sprawdzał dobrze. Myślę, że nawet lepiej mi się z Garminem ćwiczyło na siłowni, przy treningu siłowym, bo yy, była tam już wbudowana funkcja yy, oznaczania ilości ciężaru. On powtórzenia sobie sam zliczał, można było tam je skorygować góra, dół, plus, minus. Yy, Bardzo dobrze wykrywał ćwiczenia, jak się wykonuje, czy to było wzniosy, czy to były jakieś wiosłowania i tak dalej. Zdarzało się, że się mylił przy jakimś planku, desce i tak dalej, ale to powiedzmy, że na trzydzieści serii mylił się dwa razy, więc to jest około sześć procent, tak? Apple Watch, no nowe urządzenie, używam kilka miesięcy tego i jestem zadowolony. Jeszcze na szczęście nic się z tym nie stało. Też sobie wprowadzam różne dane, też tętno mierzy. Wydaje mi się, że dobrze, bo robię mniej więcej podobne treningi, jak robiłem wcześniej na Garminie i historia tych wyników i osiągów moich jest bardzo zbliżona. Wydaje mi się też, że Apple Watch lepiej mierzy serce, ale wiadomo, dzieli te zegarki kilka lat rozwoju technologicznego, więc czujniki na pewno są tutaj w Apple Watchu Ultra dwa o wiele nowsze, bo jak dobrze pamiętam, w Garminie sześć X był czujnik Elevate trzeciej generacji. Jeżeli się mylę, to też mnie poprawcie, ale wydaje mi się, że to była trójka, bo był jeszcze taki stary wygląd. Sylwia używa Garmina Venu trójki i tam jest czujnik już Elevate piątej generacji i ma funkcję badania pomiaru E K G. Wiadomo, że to jest taka funkcja nieoficjalna, nie jest to urządzenie medyczne. Czyli tą funkcję, którą mam w Apple Watchu, a tą funkcję, której nie miałem w Garminie sześć X. Przechodząc do podsumowania, oba te zegarki polecam dla osób, które trenują, dla osób, które chcą na co dzień używać funkcji smartwatcha i jest ona dla nich bardziej istotna i pracujesz na systemie oczywiście z nadgryzionym jabłuszkiem, wybierz Apple Watcha. Jeżeli jesteś sportowym kocurem, chcesz mieć mnóstwo statystyk, lubisz się grzebać w tym, lubisz ustawiać sobie cele, trenować z trenerem, który jest w aplikacji Connect z Afriko, Yy, Chcesz, żeby Andrew czy jakiś inny prowadził cię w twojej przygodzie na dwadzieścia pięć kilometrów, dziesięć, piętnaście czy pięć? Wybierz Garmina. Naprawdę yy, aplikacja Connect dla osoby, która pierwszy raz ma styczność z Garminem, to jest dobry tydzień nauki, gdzie co jest, funkcje wagi, yy, spożycie wody, jakaś wasza wydolność, body battery, jak to wszystko ze sobą działa, jak to sprawdzić, pierwsze treningi, które robicie, Garmin was wysyła, żebyście po lesie biegali, czy gdziekolwiek indziej biegali, i potem ocenia, jaka jest wasza wydolność, jaki mniej więcej dystans przebiegniecie, w jakim czasie, sugerowanym oczywiście. To jest fajne, to motywuje. Ja schudłem trzydzieści pięć kilo, będąc posiadaczem Garmina. To nie jest oczywiście zasługa zegarka, jest to zasługa mnie, moich wyrzeczeń, mojego wysiłku i zróżnicowanej diety. Więc y, jako motywator do treningów Garmin był świetnym urządzeniem, więc serdecznie polecam. Nie wiem, co może chcielibyście więcej wiedzieć. To jest taki film, do którego się jakoś szczególnie nie przygotowałem, ale bardzo chętnie odpowiem wam na wszystkie pytania dodatkowe, jeżeli zadacie w komentarzu. Wy sami napiszcie, bardzo proszę was, jaki wy zegarek byście wybrali, albo jakiego używacie, albo dlaczego tego byście nie wybrali, a, te, a tamten byście wybrali. Jest to dla mnie bardzo ważne, żeby podyskutować o tej kwestii, bo ja wam swoje zdanie przedstawiłem. Chciałbym, żebyście wy przedstawili mi swoje jakieś zdanie, wasze rozterki, a może już takie wybory też podejmowaliście, a może podjęliście wybory i wróciliście do poprzednich urządzeń, bo tak się też w życiu zdarza. Ja wybra- wybrałem Apple Watcha Ultra drugiej serii. Jest to dla mnie zegarek, yy, myślę, że to jest zmiana korzystna. Jest to dla mnie dobre urządzenie. Bateria trzyma oczywiście o wiele krócej, ale wiedziałem, na co się godzę. Czy wrócę kiedyś do Garmina? Nie wiem. Czy yy, za cztery lata nagram tak samo pozytywną yy, opinię o y, Apple Watch Ultra dwa, jak w tym momencie opowiadam o Garminie sześć X? Nie wiem. Spotkamy się, jeżeli los pozwoli, za cztery lata i poopowiadamy właśnie sobie jeszcze raz może o zegarkach, a może wcześniej coś się zmieni. Dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. Napiszcie w komentarzu słowo sport, żebym wiedział, że dotrwaliście właśnie do tej chwili. Widzimy się w kolejnym filmie. Hejka!